Piękne drewno. O, jaki ładny węgiel. Trzeba zebrać węgiel i pojechać w świat. Siema, witam was w kolejnym odcinku ze Scrap Mechanic Survival. I dzisiaj pojedziemy w świat daleki. Tylko że jeszcze jest rajd jeden, nie? No to ja sobie go odeprę. I jedziemy w świat. Pyk. Quest completed. Myślę, że jak wezmę pyrki ze sobą, wezmę kaczkę. Te rury. Rury wydechowej nie biorę. Znaczy ja tu wrócę kiedyś, nie? To jest pewne, że ja tu wrócę, bo ja tego na pewno nie zbiorę teraz. Więc lecimy do autka. Kurde, jak to jest głośne to radyjko w miarę. Dobra. Mam nadzieję, że nie ma przegłosów, bo... Mam nadzieję, że nie ma. Status pojazdu uszkodzony. Status misji przerwana. Próba połączenia z Wong Enterprises. Połączenie nieudane. Ponowna próba. Integralność kadłuba 40%. Wydajność systemu podtrzymywania życia 55%. Integralność systemów komunikacyjnych 33%. Integralność silników 12%. Stabilność systemu darmowego lunchu 5%. Możliwy powód: zderzenie kinetyczne, bombardowanie. Dalsze rezultaty niemożliwe do przeprowadzenia. Komunikacja, nie, konkluzja. Pojazd niezdolny do wykonywania czynności. Skontaktuj się z najbliższą stacją mechaniczną w celu uzyskania pomocy. Czyli to jest chyba opisanie mojego statku. No, kinetyczne zderzenie myślę, że mogłoby być. W ogóle, gdzie tu by było wejście do tego statku? Tak popatrzmy. Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Tutaj może niezbyt. To jest takie... Chociaż w sumie to tu musiało być wyjście, bo to są takie światełka, które można zdemontować, ale nie świecą. A tu jest nasz fotel. Dużo widać ogólnie. <laughs> Dobra. Ja chciałem pojechać na farmę i zobaczyć, czy to autko jeździ. Nie jeździ, bo jest mała moc. No, silniki spalinowe w skrapie Myślałem, że brak paliwa. W sumie fajnie wygląda to autko. Takie fajne, jest takie długie. Mi się podoba. No. Więc takim autkiem będziemy teraz jeździli. I tak trzeba za chwilę odeprzeć atak. Wygląda trochę jak jakiś Chevrolet Caprice. Taki długi ma przód, kabinę i taki długi tył. Jakiś taki coupé. Dobra.
Pyk. Jeszcze coś mogę schować. Głowa robota. Nie, schowam to. No jakby nie waży nic w tej skrzynce, ale jakbym postawił na autku, to już będzie ważyło. Wiecie co, nie chce mi się zbierać tego, nie chce mi się odpierać tego ataku, lol, przyjdzie mi tu i tak. No przyjdzie mi tu i tak, nie wiem, jeden robot. Wezmę tylko tego pomidora i wezmę sobie te rurki, pozbieram, bo te rurki są fajne. Kurde. Zrobimy z nich później autko. A dzisiaj trzeba zbudować craft bota, żeby crafcić. <laughs> Dokładnie. Ziemi nie zbieram, najwyżej kiedyś tu wrócę. Dobra. Dobra, 3 sloty, mam 7 slotów, więc na spokojnie pojedziemy sobie teraz tym autkiem. Ono jest całkiem teraz fajnie jeździ, nie? No kurde. Tylko tam... Czy w sumie fajnie, no te koła nie są za najlepsze, one są krzywe w ogóle. Takie jajko się jest, to są bardzo takie ładnie okrągłe koła. No ale tym pojazdem przynajmniej można jeździć. No zawsze coś, nie? Zawsze jakiś taki jeden pojazd, zawsze lepiej mieć pojazd niż nie mieć pojazdu. No, niby nie jest szybki, ale zawsze coś pomoże mi przy przemieszczaniu się po tej mapie, nie? Nie muszę biegać. Więc przynajmniej pragnienie regeneruje, a no pojazd i tak by trzeba było w końcu zrobić, nie? No to chociaż mam taką fajną bazę pod. Kurde, to naprawdę jeździ wolno. Mam miejsce, to może zrobimy tak. Pojedzie szybciej? Szczerze, bez różnicy. Bez różnicy. Nie jedziemy w tamtą stronę. Nie. Jedziemy na wprost. Tam jest taki jeden wielki czerwony robot. On nie jest zbyt przyjemny. Naprawdę nie jest przyjemny w kontakcie. No krowę mi atakuje bandyta. Ej, bandyto. Chodź, chodź, chodź. No kurde, jak ty skaczesz. O, proszę, jak ładnie. No, chodź. Pięknie komponent kit. Ile mam ich? 8. No to będzie można zrobić craftbota. Craftbota zrobimy sobie. Zrobię sobie craftbota. O. Set waypoint. Dobra. Dobra, no to jedziemy, nie? Jedziemy. Nie wiem, czy to światełko jest podkręcone w sumie. Jest podkręcone na maksa. No i jedziemy, no. No zbyt prosto to nie jeździ, ale no to jest pojazd ze skrapu, więc... Nie ze skrapa, tylko ze skrapu, że ze śmieci takich zrobiono, z patyków. O! To podjedzie pod tą górę. Zobaczymy, czy jestem ten... Jeżeli ten robot mnie dopadnie, to znaczy, że tym autem się jeździ wolniej niż biega. A to nie jest zbyt dobra wiadomość. Tam jest pole, czy tam jest taki ocean? Tak.
Wiecie, że ten robot... Wiecie, że to autko szybciej się biega po prostu niż jeździ tym autkiem. Zarąbiste autko. Naprawdę. Zawsze chciałem takie mieć, że szybciej się biega niż chodzi, niż jeździ autem. Kurde, nie ma tu przejazdu. No to muszę cię pobić. Muszę cię tak pobić, bo byś mnie tu zabił. Pyk. Zatłukłby mnie tutaj, kurde. Dobra, no to... No to to. No to to, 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 to. Co? Krowę mi atakuje bandyta! Zostawcie te krowy! Oni co to tak codziennie po 10 krów uderzają? Dobrzy są. Tacy maratończycy trochę. To powinni zrobić na olimpiadzie po prostu ten. Atak krowy. <laughs> Oni to by wygrywali. I to nie jest śmieszne. Biedne krówki zabijają. A one dają mleczko, a z mleczka jest fajnie się napić. Czy tu jest spalony las? Serio? Ja. Spalony las. No powiem wam, nie wiem czemu, ale tylko taki mój pierwszy save był tylko taki ciulaty, że nie miałem w ogóle spalonego lasu w okolicy. Musiałem zrobić eskapadę, żeby pojechać po... Nie wiem, tam mi brakło chyba jednego węgielka. Ja żyłem tylko z tego, co jest na początku się dostaje, bo nie mogłem nic zdobyć tego spalonego drzewa, no bo tam... No bo nie miałem w okolicy, no mówiłem, musiałem zrobić eskapadę, żeby zdobyć trochę i to tak trochę dosłownie tego towaru. W ogóle to powiem wam, mapa strasznie podobna do mojego pierwszego save'a. Serio. Warsztat po lewej, tylko że tu nie było spalonego lasu, nie? Droga też się tak zawija. Rozwalone drzewo jest po drodze. Tylko że tam mam na wprost tego jest jedna konstrukcja, tam jest druga. A tam na wprost się jedzie i tam są takie dwa zakręty i farma. Ty, ale... Serio, tu jest woda naprzeciwko. Co jest? Find a way to active the mechanic station. Okej, sfinduję. Wyłączę waypoint. A, i też widzę, że nie mam zbytnio miejsca w ekwipunku. A, zapiszę sobie respa w ogóle w tym domku. Tutaj. O, widzę, że ten jakiś tam było. No chodź.
No niestety wody używam, jestem lamus i nie biję się z nimi normalnie, po prostu nie chcę zginąć. W sumie to mam już tutaj. Nieważne. Dobra, no. Silnik, silnik, zrobić to. Tam nic nie robię więcej. O, kolejny robot. Bardzo ładnie. Chodź tu, kolego. Jak go raz strzelę, to już biegnie do mnie. Nie, ale to nie jest śmieszne, ta mapa wygląda bardzo... Wiecie co mi się wydaje, że po prostu mapy są jakby parę map. Tak, tak to będzie wyglądało. W Scrapie są po prostu parę map, ale inaczej się na danym obszarze respi no cokolwiek, bo powiem wam, naprawdę, jak kiedyś was zabiorę na mojego starego save'a, to zobaczycie, że mapa wyglądała identycznie. Jeśli chodzi o rozmieszczenie dróg. No tak, no las za tym, tam pola, tam las, woda obok, takie dwa winkle, no, czyli droga się respi jakby na danym, jakby dany blueprint mapy, ale inaczej na tym blueprincie się respią kafelki przy drogach. Znaczy, no, że teren inaczej wygląda, znaczy, no, że, jakby to powiedzieć, że mam lepsze kółko, tak, że, no kurde, nie wiem jak to wam powiedzieć, no. Mam nadzieję, że każdy rozumie, nie? Ale że ile trzeba jeszcze komponentów? Jeden. Że no, chodzi o to, że tutaj zawsze na map, znaczy, że są kilka typów map na przykład, że teraz dostałem mapę, którą kiedyś miałem i mogę dostać różne mapy, ale inaczej na nich będą rozmieszczone, droga będzie wyglądała identycznie, będzie szła identycznie, ale inne będą poziomy terenu, inaczej będzie rozmieszczony na przykład spalony las, czy jakaś polana, nie? Jakieś struktury, do których się później wchodzi. Inaczej to będzie wyglądało, a tak to wszystko będzie tak samo. Znaczy, że układ drogi, że w tym miejscu na koordynatach 100 na 57 będzie zakręt w lewo i na innej mapie na tych samych koordynatach też będzie taki sam zakręt w lewo, nie? No to o to chodzi. Ale na przykład po prawo na jednym będzie, po prawo tego zakrętu będzie duża jakaś wieża, a na innej mapie będzie po prostu na przykład w tym samym miejscu, w tym miejscu dokładnie będzie powiedzmy no nie wiem, taki najbardziej rozwalona struktura może być, albo skała z ulami. Nawet nie wiem, czy coś takiego. Nie, no to jest.
Zabiorę was kiedyś na ten save, nie? To zobaczycie, że to wygląda identycznie. Skała, po prawo skała, tu jest zakręt w prawo i tam jest droga na wprost i będzie pakowarnia warzyw. Nie, żajcie, tu jest jeszcze jeden zakręt. Czyżby moja teoria została obalona? O nie, no tu jest... Nie, no tam było takie... Właśnie tam miałem dużo zakrętów pod tym warsztatem. O, garment, no czy garment, skrzynia z odzieżą. I to... Tak, tu jest jezioro. Tak, tu jest jeziorko. I tam jest pakowalnia warzyw, dokładnie. Mówiłem wam, że to się respi tak samo. I tu jest taka teraz długa będzie droga prosta. I za jakiś czas będzie zakręt w lewo, w prawo, w lewo, w prawo i tyle. I tyle, bo nie pamiętam, co tam było. Znaczy tam były później takie chatki, które można było rozmontować, ale tutaj po prawo jest pustynia. Nie, no kurde. Nie mówcie mi tego nawet. Czy tu jest generalnie najlepszy save? <laughs> Tutaj normalnie miałem pole, jakby ktoś pytał. Ale tutaj mamy dużo lepszą rzecz niż pole jakieś. To za pole, pustynia. Muszę to znaleźć. A na pustyni nie jest ciężko. Ja miałem fajną pustynię też obok domu. W sumie. Na tamtym save'ie też miałem. Jest. Ropa. Ropa, jest ropa. Nie można nabierać tego do wody. Kurde, ropa. Tam jest ta... Tak, tam jest pakowalka. Ale kurde, naprawdę nie wiem, czy ten save czasem to tak nie wygląda. Tam nie biegnę, a tu jest ropa. No to na wprost tej pakowalki obok. Kurde. Zgubiłem autko. <laughs> Dobra, tam jest. No tak, no tu jest pakowarka. Tu jest, no to inaczej wyglądają wieże, ale tam za pakowarką chyba był zakręt w lewo. Skrzyżowanie w lewo. Czy to było przed pakowarką? Za pakowarką. Było skrzyżowanie takie w kształcie litery T. I można było pojechać na taki kompletnie inny obszar mapy, w której było później zakończenie mapy. No ale tak to wyglądało, no na to mi wygląda, że ta mapa się respi jakby prawie że taka sama. Znaczy na pewno jest jakaś szansa, żeby trafić taką... No tak, no tam jest handlarz i obok handlarza się przejeżdżało. Ua!
Wait, co tu się... Czemu dwa? Był jeden. Dobra. No. Już myślałem, że zginę. No to mamy na Craftbota już materiały. W sumie mógłbym jechać, ale po co? O, idealnie przecież jak on zjeżdża po tych schodach. Dobrzy są, wariata. Wariacik normalnie jakiś się z niego robi. A i też pewnie są pytania, czemu nie ma przykład Transport Fever? Bo mi się nie chce. Nagrywam, kiedy mi się po prostu chce. Nie ma filmów, bo na przykład mi się nie chce w nic grać. Mam takie momenty. Że po prostu w nic mi się nie chce grać, albo gram w gry, w które bym... No ciężko byłoby je nagrywać, no. Bo chcę sobie tak dłużej pograć, a tak to bym musiał, wiecie, nagrywać wszystko, a on czasami mi się nie chce i chciałbym sobie tak po prostu pograć. Nagrywanie 14 tysięcy odcinków dziennie mi też nie chce. Nie podchodzi, bo później wrzucanie tego trzeba to zaplanować i w ogóle to jest takie no. Takie no. Tutaj coś jest? Nie ma. Przerwa na pomidora. A nawet dwa. Dobra. Jest tutaj pod tą słomą czy sianem? Nie wiem, co to jest. Chyba siano. Marchewa jest. Marchewa. Skrzynia. O kurde, jaki lód, pomarańczki. Borówy. Kurde, dajcie mi jeszcze więcej tych borów i pomarańczek. Ej. No dajcie mi teraz jeszcze z 18 pomarańczek i z 19 borówek, to sobie kupię działko na ziemniaki. <laughs> Albo chociażbyście mi dali nasionka do tych, nawet jedno. To by mnie uratowało. Ja sobie popatrzę też z góry, gdzie co jest. Okej. Okej. Zabiję sobie go później, bo teraz... Nie. Dobra. Już myślałem, że zepsuję se, że se tam zginę i będę musiał iść jeszcze raz. Nic tu nie ma? Ej, dobra, a teraz rozkminiamy mapę. Bo jesteśmy na najwyższym punkcie w okolicy. Tam jest woda. I tam jest... I tam idzie droga. Kurde, nie no. Chemia jeszcze obok. Tak, tu jest jezioro. Takie duże, nie wiem, czy tam było jezioro. Było chyba, bo droga do niego schodzi. Tak, było jezioro. Było jezioro. Kurde. Powiem wam. Przeloguję się chyba za chwilę. To będzie taki... No zrobię sobie tego craftbota i przeloguję się, żeby wam pokazać. Bo naprawdę mapa strasznie podobna. W ogóle na tamtej mapie już dawno nie byłem. Nie no, byłem.
Kurde, no w sumie to tak pomieszam sobie dwie rzeczy naraz. Prezentację starej mapy i... No to może w osobnym odcinku to zrobimy. Tamtą mapę. Bo w sumie to tak pomieszam. I nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tak pomieszać. Że tu trochę tego, trochę tego. Ej, czekajcie, gdzie tu jestem? Tu nie było robotów żadnych? Tu nie powinien być gdzieś robot? Dobra, no jak nie ma, to nie narzekam, nie? Myślałem, że zginę, bo czasami się da zginąć od... Wstawaj. Czasami się da zginąć od upadku właśnie z takiego miejsca, a nie zginiecie od dużo wyższego. Na przykład jakbym skoczył z samej góry, bym nie zginął. O, dwa. To bardzo fajnie, bo to darmowe... Kurde, mi się... Przycisk mi się blokuje! Myszka też nie jest za nowa, ona ma chyba 3 lata już. O. On to już chyba był jakiś napoczęty przeze mnie. Chyba troszkę był już obolały. Tak 3 razy, a normalnie 5 potrzeba. Dobra, mam 15 komponentów już. Kurde. A za chwilę się tak się przeloguję na tamtego save'a. Naprawdę mam ochotę się przelogować, żeby zobaczyć, czy ta mapa, czy moja teoria nie jest prawdziwa. Ile trwa odcinek? Odcinek trwa 20 minut, to idealnie. Zrobimy craftbota. I lecimy na tamtą mapę. Nie, mikrofon działa, więc całkiem nieźle. Ile mam? Albo zrobimy... O, mam pomysł. Zrobimy prezentację starej mapy. Myślę, że to jest lepszy pomysł. A na tym dokończę sobie to, co dzisiaj miałem zrobić. Czyli pojechać autkiem, bardzo szybkim autkiem zresztą. I zrobić sobie tego craftbota w końcu, bo nie rozwalił nic. Kurde, to autko całkiem nieźle jeździ, nie? No ale... No wolne jest. No nie ukrywam, że jest wolne, no. Nie ma tu czerwonych robotów na szczęście. Tam był chyba wcześniej, a nie wiem, czy to też krzak nie był. W lesie nie powinno być czerwonego robota. Pokażę wam w ogóle, o co chodzi z czerwonym robotem. Tak się pewnie mówię teraz, że czerwony, czerwony, ha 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 ha, he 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 he. Ale powiem wam, że czerwony to jest czerwony. <laughs> Czerwony jest agresywny, okej? Czerwonego nie chciałbym tak szybko spotkać. Czerwony mi się nie podoba. Dobra, jedziemy. Jedziemy. W dalszym ciągu jedziemy i jedziemy na bazę. 21 minut. Całkiem nieźle, dobra. Do bazy dojechane. Wjeżdżam na bazę pełną, na pełnej. I craftbot. Ło, ile tego zebrałem. Dobra, autko na bok. Chyba że zrobimy sobie koła już.
Mam wosk? O kurde, wieża! Wieża. Na tamtym save'ie też miałem tu wieżę. No i craftbocik zrobiony. Teraz tego gdzieś fajnie postawimy, na przykład tutaj będzie stał. Można go oczywiście ulepszyć, kurde. Ale na rozgrzewkę 20 klocków metalowych, no i oczywiście kółka. Dobra, czyli to bym miał, trzeba teraz zrobić jeszcze 60 klocków drewnianych. Myślę, że to drzewo mnie zaopatrzy w wystarczającą ilość klocków drewnianych. Pyk. No, 30 potrzebuję na zrobienie 20, a potrzebuję 15, więc potrzebuję mieć 30 na jedno, czyli 60 drewna, 60 razy 15 to razy 1, 5, to jest 90? 90. 45 zużyję na 30. 45 na, tak, 90. A mam już 50. Za chwilę 60. No to dobra, no to zrobimy sobie już, kurde. Mogłem pozbierać po prostu drzewo stare, to co tam kiedyś rozwaliłem. Tu mamy jeszcze... A, tu nie będę miał. Brakuje mi dosłownie 10, nie no. Pięknie. A zrobiłem sobie te kółka, a i tak nie mam materiałów na te kółka. Bo trzeba wosk. A nie mam wosku. To chyba kółka zrobiłem. Nie no, kółeczka bym już zrobił i craftbota, no. Craftbot i kółka, no to już by było co. A już myślałem, że tu nie ma tego dużego drzewa, co tam jest. Że tu się zrespiło takie malutkie i to pierwszy raz w życiu bym miał. No nie. Dobra. Dobra. Okej, tutaj jeszcze tak. No pasowałoby to zrobić jakąś małą faremkę taką na 5 na przykład roślinek i po prostu farmić tam troszeczkę na niej, żeby cokolwiek miał do jedzenia na przykład, bo no z jedzeniem będzie gorzej, jak nie będę farmił, a nie chce mi się farmić. Farmienie mi się nie podoba. Nie podoba mnie się farmienie. Dobra, zrobimy sobie troszkę drewienek. Deseczek. I tam były skały chyba, nie? Trochę są stąd, no ale... Kurde, wosku potrzebuję. Ile go potrzebuję? 10, nie 10, 12, 14, 16, 24. Czyli średnio jakieś 5 uli. Od jednego ula wypadają 3. To 8 uli. No nie wiem, czy uli tyle tu będzie. Nie ma żadnej uli. Tam jest ula jednak. O, dwie są, dobra. Dwa ule już są.
Dobra. Dobra, no to ja sobie pozrobię te ule i... No dwa wypadły, no super. Potrzebuję trochę więcej niż dwa. Ile mam? 9. No to mamy na jedno koło. Jej! Mam jedno koło normalne, a nie jakieś ze złomu, które nawet nie jest okrągłe. O, drugie. Dobra, będzie drugie. Nie będzie drugiego koła. Nie. Kurde, za chwilę kichnie. Dobra, nie kichło mnie jeszcze. Ale ostrzegam, że może mnie kichnąć, więc przygotujcie się na przyciszenie. Kurde, ile tu ulów jest w okolicy. O, tu są trzy, jak ładnie. Dobra. Fajny zasięg ma ten gościu z tym, ten mechanik mój. Dobra, 23. <laughs> Mam mieć 24, a mam 23, wezmę z tego steka. Później zrobię z niego burgira na przykład. O, hej. Chyba mnie usłyszał, wiecie? O, kurde, fajna skrzyneczka. Dobra. Nie chcę mi się ich mordować, kurde. Mordować... <clears throat> Unieszkodliwiać. Bo jeszcze przyjdzie i za chwilę mi YouTube zbanuje film. Na przykład dlatego mówię wielki L, bo w Workersach, bo inaczej by mi zbanowali film, jakbym powiedział posąg le <clears throat> Ina. Bo nie wiem. Nie wiem czemu, albo jakbym na miniaturkę dał, nie wiem, ten sierpa i młota, albo godło związku. Związku robotniczego. <laughs> Bo inaczej, no nie wiem czemu banują w sumie. W sumie to nie wiem czemu. Dobra, zrobię to koło. Ile mamy filmów? 27 filmów. 26 7 film. Dobra, zrobię koło. <laughs> Zrobię kółka. W następnym odcinku już sobie stuningujemy Mercedesa na normalne koła, już nie będziemy jeździli na jakimś jajku czy co to jest. Dobra, no jeszcze jedno kółeczko się zrobi. Dobra. No więc ja się żegnam z wami na chwilę obecną i w następnym odcinku robimy koło, a nie, w następnym to ja pokazuję wam starego save'a, więc na razie.